Cześć, ludzie kochane. Powiedziałem w ostatnim filmie, że jeżeli będzie pogoda, a ja będę się dobrze czuł, to pójdę na wybory. No i dzięki Bogu tak się stało. I dobrze się czuję, i pogoda też piękna. Poszedłem o 8:00, a lokal wyborczy mam niedaleko od siebie. Może 150 metrów. No i idę i mówię, kurczę, będzie tam na pewno po kościele ludzie wejdą. Postoję najwyżej w kolejce, odbiorę tę ankietę wyborczą i skreślę i zagłosuję. Wchodzę, a tam sześć, nie, pięć osób, znaczy się z komisji wyborczej. Pięć, może sześć, no i ja. I to wszystko. Czyli ludzie jeszcze prawdopodobnie śpią. Ale nawet się cieszę, że spacerek zrobiłem. Tak dla mnie to jest długi spacer. I także o tej porze frekwencja tam szału nie ma. Ale już widziałem, za mną to jeszcze tam wchodzili następni ludzie. A wy jak możecie i macie po drodze gdzieś niedaleko, też skoczcie, bo jeżeli wybierzemy, to wybierzemy dla siebie. Ja nie mówię, kogo wybierać, tylko mówię, że warto iść. Wasza decyzja. Trzymcie się i uważajcie na siebie. Cześć.